Cześć, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku serii TechnoCraft. No a dzisiaj czekam sobie na żelazo oczywiście. O, już jest. Robimy sobie kilofik. Dobra, yy, robimy kilofik. Idziemy nakopać troszeczkę węgla, aby przypalało się dalej żelazo, dlatego że muszę sobie zrobić takiego secika. No więc idziemy po węgiel. Węgiel, pamiętam, był. Dużo węgla było tam, albo, albo nie wiem gdzie. Nie wiem. Idę po prostu w losowe miejsce. Yy... No i wyszłam z jaskini. Jestem od razu po tym, jak wyszłam z jaskini. Nie ma żadnego odstępu dniowego czy coś takiego. Więc film po filmie wam nagrywam. Ten też będzie miał tak dwadzieścia trzydzieści minut. No nie ma po co więcej nagrywać. A i tak dużo zrobiliśmy w dwadzieścia parę minut. Bo gdyby ten film miał czterdzieści minut, to teraz byście widzieli to jako ten sam film. Raczej. Tylko że trochę dłuższy. Dobra, nie widziałem tego. Pff, o kurde. No, byłem bliski śmierci. Na szczęście to by było blisko, to jakoś bym te itemy odzyskał. Ale nie chciałbym ginąć znowu. Bo teraz te staram się nie ginąć na tych filmach. A i w ogóle dni mi się resetują. Teraz mam drugi. Ale jak wcześniej szłem spać, to resetuje się znowu do pierwszego, więc dni się resetują. Czy ja tu mam ile mam śmierci? Nie, to ilość śmierci, o Boże. Ilość śmierci chyba będzie tutaj w menu. To będzie w statystykach. To jest, to jest, to jest, to jest Walker. Dwa kilometry. Będziemy to pod koniec sprawdzać, ale śmierć już. Yy, co? Nie ma tutaj. Generalne itemy moby. O, mogę sobie zobaczyć. O, je, jeden pillager? A, bo jednego. O, zabił mnie dwa razy. Super. Czyli to? Fire Dragon.
I ghost. Czyli raz, dwa. Yy, razem zabili mnie siedem razy chyba? Siedem razy zginąłem. No. Nieźle, co? Wiecie co, może jeden węgla bym zrobił na... Żeby to oświetlić. Fajnie. Pochodnie. O, dobra. Wkładamy węgiel. O, już pięknie się przepaliło. Czemu ja do drugiego piecyka wkładam? No i robimy klata i hełmik już można. No i teraz czekamy jeszcze na resztę. Nie wiem, czy dzisiaj można będzie się zająć. Myślę, że może jakieś pierwsze mechanizmy z Create'a. Przyszedł, przyszedł. No wiedziałem, że wybuchowy przyszedł. Dobra, widzowie, za chwilę przyjdę. O, widzowie, tak wygląda teraz baza. Bo przyszedł pillager, który wybucha. Jakiś. Jak słyszę pillagera, to od razu muszę uciekać. Ale że on teraz tak szybko wybuchł. Ja pieprzę. Dobrze, że dużo się nie przepaliło. Bo może bym to stracił. Dobra, trzeba to teraz naprawić. O Boże. Teraz tyle naprawiania. W ogóle jaki on wybuch wielki zrobił. Ja nawet nie wiem, co muszę zrobić. Może nietykalność sobie załatwić. Albo chociaż coś w plikach pozmieniam, żeby nie wybuchały tak mocno. Hmm. Jestem zły na siebie. Że w ogóle się nie przesłałem, bo przez to zginąłem dwa razy. To idzie od razu, mówię, na funny moment. Będę robił funny moment, to muszę pamiętać, żeby to dać. Zginąłem od pillagera. Mówiłem o tym, żeby wybuchy zredukować. I zabił mnie creeper. No. Lepiej jakbym w ogóle zredukował, żeby nie było w ogóle wybuchów. Ja pieprzę. Już już tu jestem. Tragedia.
Uuu! Dlaczego mi tak laguje? To ja nie chodzę, to... O, to się zatrzymuje dopiero po chwili, co jest? O, naprawione wszystko. Coś straciłem? Oj, chyba trochę żelazo. A nie, żelazo po prostu się chyba przypaliło. Mam nadzieję. Ale mam naprawdę dość już tych creeperów, tego wszystkiego. A pieprzę. Na własnym terenie. Przychodzi do ciebie creeper i cię wybucha. Przychodzi do ciebie pillager i ciebie wybucha. To jeszcze będzie przychodzić. Zombie z T N T? No. Za chwilę mi tu przyjdzie zombie z T N T. sto procent. Boże, jak to porozwalane jest. Teraz co tu można porobić? Poczekam na żelazo i nie wiem, może w tym czasie sobie popatrzę, jak zrobić jakieś... No nie jak zrobić, tylko ogólnie na mechanizmy. Co by można było zrobić. Jak się kraftuje... Dobra, co można było pierwsze zrobić? Jako pierwsze. Jak się... O Boże... Co, jeden? Mechanika, mixer, whisk, o Boże, to, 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 to i tak do tego pewno potrzebne. Dobra, to te andezytowe to, to wszystko, to żelazo się na pewno dużo na to przyda. Od razu sobie to przerobię. Mam coś andezytu? Nie. Czekajcie, to co mam zrobić? Karta assemblera, tak? To będę tyle robił. Tulok, alloy i redstone. Dobra, wiecie co? Poza filmem sobie to będziemy wszystko robić, wiecie?
Chyba poza filmem będę to wszystko robił, bo nie wiem, jak to mam inaczej zrobić. Dlatego na razie to create niech sobie poczeka. Na razie. Co to jest? O! Fajne nawet. To tak można zrobić pociąg. Jak minecarty będą na tym assemblerze, to wtedy, wtedy da się łączyć. To fajne. O, wiem, co można zrobić. Znaleźć konika i zrobić sok minecarta albo... Dobra. Jak to się robi? Z drewnem. To... Pozwólcie, że sobie wezmę, zrobię. Nie mam drewna, super. Patyków nie mam. Jedzonko sobie wezmę. Pójdziemy zrobić... Kurde, po co ja tak? Idziemy zrobić siekierkę. Jakoś. I pokopiemy trochę drewna. Zrobimy przyczepkę do konia. Może jakiś statek lepszy. Bo do statków to trochę rzeczy jest potrzebnych. O, teraz tak. A nie, to obydwa można. To czemu nie chce się dać? Teraz tak, tak, tak. Yy, dobrze, że nie kliknąłem. O, i teraz można drewno wykopać. Życie zrobię różowy ten, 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 ten teges. Ja nie chcę różowego, pewnie się zrobi różowe. Zawsze robi się ołkowe z innych drewien, ale pewnie różowe akurat będzie działało. Znając życie. A zrobię tutaj. Co? Co mi tu szkodzi? Dobra, dwa. Aha, bo to jedno koło na jedno to. Teraz cyk. Cyk. Cyk, cyk. I animal cart zrobiony. O! Nie jest taki, jak myślałem, ale okej. Okay. A crafting gdzieś tu zostanie. Ale biegnę. I fajnie, ja tak mogę zwierzęta nawet przenosić. Że jedno łapię w ten shiftem, a drugie tutaj. Potrzebne. O. Co można zrobić? Łopatę, a resztę chyba się przerobi na te. No, no chwyć to. Te gówna. Bo tego się... No, dużo.
Będzie potrzeba. Czyli tak, karta assembler i harvester. O Boże. Block of iron, okej, okej. Shaft, to dobra. Andezytu. Dobra, shaft. I co jeszcze tam było, że co jeszcze? Andesite casing chyba. To. Serio? Andesite casing też, się, też tak się robi? Serio? A! Dobra, dobra, da się też tak zrobić. O Boże, o Boże, o Boże. No to co? To teraz poczynię. Co ja teraz poczynię? Yy, sy, sy. Chyba pójdę kopać andezyt, co innego. Dwa filmy pod rząd będą z kopania. Super. A tam. Teraz, zanim będę nagrywał, będę siedział na live i kopał, i kopał, i kopał, i kopał, i kopał, i kopał, i kopał. Jeszcze raz kopał, kopał, kopał. Będę tyle kopał, żeby się aż nakopać. Aż siebie wykopię. Albo pójdę na dungeon. Też jest taka opcja. Nie wziąłem żelaza, nie. O, można postawić. Aha, akurat też na andezyt. Andezytu jest dużo. Jest taka godzinka, pół godziny nawet kopania i jesteśmy kwita. Chyba dużo alojów zrobię. A chwila. Andezyt. Jeden wychodzi z tego? Wiecie, to chyba lepsze z zinc nuggetów to robić. A wykorzystać do mechanical pressa. Dobra, to przepalę zinc. Trochę już zrobię alojów. Na razie nakopię ze staka. Może. Albo wykopię to wszystko. Żeby już tu było nakopane. Stąd.
Kopiemy, kopiemy. Wiecie co, tu jest tyle tego andezytu, że ja nakopię dwa staki i idę. Ja nie będę przez cały odcinek kopał. Chcę tylko trochę nakopać, żeby zacząć trochę tego create'a robić. Pójdziemy spać, żeby znowu mnie nie naszedł jakiś creeper w nocy. Bo tego akurat nie lubię, jak przychodzi creeper. Creepery to walone gówna. <clears throat> No, czemu tu wykrakałem? Przyszły dwa w dodatku. Dobra, chodźcie tu. Nie boję się was. Wybuchniecie, to wybuchniecie. Ja przynajmniej będę miał was ogarniętych. A może? O. I co? Trzy gunpowdera. No już mam. Dobra, to idę szybko, bo tam padnie to. To, to. Nic ważnego. Yy, dobra. Silver ingot. Na razie nie jest potrzebne. Muszę wszystko przewalić. Teraz tak, to przerobię na sztabki i to na blok. I teraz jak się robimy Mechanical press, nie mogę? A, bo do tego też aloje potrzeba. Mechanical. O, tu pełno tego jest mechanika. Jest press. Shafty i andezyt casing. No, czyli muszę iść jeszcze nakopać drewno. Muszę zrobić andezyt castingi. Castingi. Mam nadzieję, że to normalnie będzie działać.
Nie będę musiał jakichś dziwactw jeszcze robić. Tej łapki takiej pośledzonej. No i teraz powinienem zrobić cyk, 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 cyk. Dobra. Teraz cyk bierzemy. O, o. Boże, lag był. O, ale cynku, o Boże. O Boże. Dobra, tutaj wpiszemy alloy. Alo, andezyt, alloy, andezyt, alloy. A, bo są dwa craftingi, to pewnie dlatego. O, trzydzieści sześć. O, jest, działa! Działa. Co to robi? Aha, to to robi. Dobra, dobra. Niepotrzebnie mi się tu będziecie mądrzyć. Okej, jak się robi teraz ten harvester? Iron sheet, dobra, to preso. Yy, szafty. Szafty się tak robi. I teraz do tego jeszcze chyba muszę... Jak tu mam? Hmm. Ja tego dużo będę potrzebował. Tylko teraz to jest pakowanie jakieś. Ja chcę zrobić... Yy, andezyt. Andezyt. Alloy. O. Zobaczyć. Nie, to tylko patrzę, jak to się robi. Dobra. Robimy. Także damy tutaj, tak, tu to. I jeden blok nad to. Tu to. I tu tak. I nie, jak się robi? To powinno zadziałać ta klatka, mam nadzieję. No. Trudne to to nie jest. Eee, Proszę, zadzia... Super. Zadziałaj. Nie działa.
Nie działa. Ja pieprzę. To, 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 to właśnie, daj mi, dajcie mi tą presę, żebym ja zobaczył, jak ją się robi. O ja pieprzę, ja muszę to wszystkie te... I to ja tu jeszcze muszę mieć? Depot jakiś. Jak się robi depot? Depot. Dobra. To tak, cyk i cyk. Mamy depot. I teraz tak, tak. Na... Nie, zabierz to. Nie chcę, żeby mi to popsuło. No nie! Ja chcę zrobić, żeby... O, postawić. A to to stawiam i to zniszczę, dobra. I teraz trzeba wszystkie cogwheele, to wszystko kog... Cogwheel to shaft i drewno. Dobrze. Shafty i drewno to będzie dwa duże cogwheele robimy. Yy. No i dajmy pięć mniejszych cogwheeli. Teraz jeszcze kolejne. Kolejne shafty. O, można dorobić to. Trochę tego andezytu dorobić. Dobra. Włączamy. Dobra. A, jeszcze jak się robi water, water wheel. O, haha. To jeszcze trzeba iść po wodę. Ja pieprzę. Dużo jest tu potrzebne, bardzo dużo. Żeby zrobić jedną głupią rzecz. A jak przynajmniej będę miał to zrobione, już taki pierwszy mechanizm, będzie ok. Czyli handcrankiem nie mogę tego robić. A szkoda. Yy, tu będzie już robione na wodę. Będzie chyba ten mechanizm na wodę. Że tak będzie woda i tu będzie water wheel. To idę zrobić water wheel. Mamy. Large water wheel. Nie, large'a nie robimy.
Yy, idziemy jeszcze teraz po wodę. To ja nie mam andezytu. Tyle zażarło andezytu? Za tyle andezyt alloy. To nieźle. Lawą będę to napędzał. No lawa powinno działać. To pewnie się spali. Lawa jest gęstsza. Czy tam co tam? Nie wiem. Nie znam się. Tu ptaku. Nie lubię ptaków. Yy! O, on tu jest! On tu jest! To był zły pomysł, żeby się obok niego osiedlić. Serio. Szybko do wody, tu jest woda. Tu jest woda wody! Ja pieprzę. Trzeba jak najszybciej to gniazdo wyeliminować. Nie wiem, ja muszę jakąś okrężną drogą chodzić? Po tą wodę na przykład? Na przykład wodę, a po co innego. Ja pieprzę. To nagle zaczął mnie strzelać. Ja muszę go wyeliminować. Ja go tak nie zostawię. On tu leci. Do jasnej cholery on tu leci. No co ty robisz? Aha, ja jestem obok niego. No dobra, widzowie. Ja już się dzisiaj z wami żegnam, ja odzyskam te itemy i na live wszystko poogarniam. Na razie.